Wszystkim, z tej strony Jaro. Dzisiaj będzie coś dla fanów retro, czyli konwenterki do różnych e, retro konsol. Znaczy no, użyjemy sobie trzech konsolek. Tak, to muzyczka z Pegasusa. Gimby tego nie znają. Ale zaraz przejdziemy do materiału właściwego, czyli co, jak, no i do czego, na ile będę mógł, na ile tam na miarę moich możliwości. Zapraszam na materiał. No i tak jak już mówiłem, mamy konwenterki. Tu jest A V to H D M I. Obsługuje rozdzielczość siedemset dwadzieścia p i tysiąc osiemdziesiąt p. Zależy jak tam telewizor, czy tam jakieś inne urządzenie wam przyjmuje jaki sygnał. Można go sobie zasilić nawet powerbanka. No akurat wymaga zasilania zewnętrznego. Tu mamy konsolkę taką styl retro, no Pegasus na styl e, pierwszego PlayStation z krzyżokartem. Fajna, fajny cartridge, dzięki któremu możemy sobie ładować gry ze karty S D, micro S D nawet. Tutaj mamy, to w sumie niedawno kupiłem P S dwa, to H D M I, ale z trójką też powinno działać, bo też ma takie wejście. Ten akurat w przypadku P S dwa mi nie wymaga zewnętrznego zasilania. Oczywiście H D M I jest wyjście też na, na słuchawki, czy tam jakiś zestaw audio. No tutaj w tym poprzednim to jest już trochę inaczej, można sobie rozwiązać. I co? I zaraz wam pokażę, że tutaj, tu w przypadku tej pierwszej konsolki konwerterek działa elegancko. Proszę bardzo. Co tam odpalimy sobie? I będzie kontra. No ładnie działa, dobra. Przeskoczymy może na następnych konsolek.
Tej ładowania gier na, na N E S-a wam nie będę pokazywał, bo to już nie o tym dzisiaj. No i jak już mówiłem, teraz P S dwa na tym konwenterku nie wymaga żadnego dodatkowego zasilania. Musi być tylko ustawione na mm, komponent. Przestawimy z komponent na R G B. To niestety, ale nasz konwenterek zgłupieje i nie będzie działał. Nie będziemy mieli obrazu. Dobra, spróbujmy może jakąś grę odpalić. Może, może jakiś emulator N E S-a. No niestety z emulatora się nie udało odpalić. Nie wiem, coś z konsolą chyba. Ale z płyty jak najbardziej wszystko działa. Obraz jest, jest. P S dwa Slim. Dobra, czas na P S trzy Slim. Na razie sobie podepniemy normalnie po H D M I. A później podepniemy konwerterek. Przy okazji sobie zobaczymy, czy da się z takiego pada odpalić po U S B. Nie, nie da się. A jak już się włączę z palucha, to pewnie tak pad zaskoczy. Mam oryginalny pad, ale chciałem to sprawdzić. No, konsolka wystartowała. Padzik działa, ok. Po U S B. Zaraz zobaczymy, czy na konwenterku pójdzie. Czyli, że na konwenterku muszę przez zrobić to samo operację co na P S dwa Slim.
No i tak, konwerterek wpięty, ale musimy przestawić w ustawieniach systemu. No i niestety wcześniej mi się konsolka przewiesiła, musiałem zresetować. Dobra, wchodzimy w ustawienia wideo. O, nie wideo, tylko wyświetlania. Gdzie tu są opcje wyświetlania? Właśnie to. Teraz ustawiamy na... No to są różne, to jest S wideo, multi, S card. Musimy sobie przestawić na kompozytowe. Zmień. No i teraz idzie przez kompozyt, jest konwertowana na H D M I.